Tę mszę świętą odprawiam za moich rodziców w rocznicę 50-lecia ich ślubu, który tutaj właśnie na Jasnej Górze miał miejsce. Modlę się o błogosławieństwo dla nich i jednocześnie ta msza ma być także podziękowaniem z mojej strony za to, że jestem, za to, że oni są i za to, że są tacy, jacy są. Ale także chciałbym powitać pielgrzymkę z Kruszwicy emerytów i rencistów. Na początku tej mszy świętej, ponieważ każdy z nas jest człowiekiem słabym, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy, abyśmy z czystym sercem uczestniczyli w Najświętszej Ofierze.
Czytanie z Księgi Przysłów.
Pan mnie stworzył, swe arcydzieło. Przed swymi czynami, od dawna, od wieków jestem stworzona, od początku, nim ziemia powstała. Jestem zrodzona, gdy jeszcze bezmiar wód nie istniał, ani źródła, co wodą tryskają. I zanim góry stanęły. Poczęta jestem przed pagórkami, nim ziemię i pola uczynił, początek pyłu na ziemi. Gdy niebo umacniał, z nim byłam. Gdy kreślił sklepienia nad bezmiarem wód, gdy w górze utwierdzał obłoki, gdy źródła wielkiej otchłani umacniał, gdy morzu stawiał granice, by wody z brzegów nie wyszły, gdy kreślił fundamenty pod ziemię. Ja byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu, cały czas igrając przed nim, igrając na okręgu ziemi, znajdując radość przy synach ludzkich. Więc teraz, synowie, słuchajcie mnie. Szczęśliwi, co dróg moich strzegą. Przyjmijcie naukę i stańcie się mądrzy. Pouczeń mych niech nie odrzucajcie. Błogosławiony ten, kto mnie słucha, kto co dzień u drzwi moich czeka, by czuwać u progu mej bramy. Bo kto mnie znajdzie, ten znajdzie życie i uzyska łaskę u Pana. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych dla żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli.
A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: Każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak już mówiłem, chciałem w szczególny sposób pomodlić się za moich rodziców, Aleksandrę i Józefa. 50 lat, 50 lat wierności, 50 lat bycia przy sobie. Właśnie stojąc przed Matką Bożą uświadomiłem sobie jedną rzecz. Nagle ta myśl przyszła do mnie, że nie wstąpiłbym do Dominikanów, pewnie bym nie odpowiedział na powołanie Pana Boga, gdyby nie atmosfera mojego domu. Ja tak sądzę, chłonąłem Ewangelię, zanim jeszcze potrafiłem wypowiedzieć to słowo. Zanim w ogóle usłyszałem imię Jezusa. Skąd? Z atmosfery domowej. Zawsze ona była cudowna, zawsze pełna miłości. Oczywiście, jak w każdym małżeństwie, zdarzały się nieporozumienia, ale 50 lat wierności o czymś świadczy. I myślę, że źródłem tej wierności jest właśnie Ewangelia Jezusa Chrystusa. Może także Matka Boża i umiejętność wsłuchiwania się, którą ona właśnie reprezentuje. Taka uważność. Warto się skupić na tej Ewangelii, bo ona tak naprawdę mówi o jednym z najcudowniejszych ludzkich, powiedzmy, najcudowniejszych ludzkich postaw, mianowicie o wierności. O wierności, która jest absolutnym fundamentem miłości. Tam, gdzie wierności nie ma, tam jest huśtawka nastrojów i uczuć i tak naprawdę nic nie jest w stanie się ostać. Tylko wierność. Niejako wbrew sobie, zresztą sam Jezus mówił, że musimy czasem postępować wbrew sobie, jak to ujął, zaprzeć się samego siebie i wziąć swój krzyż. Wierność jest fundamentem. Bóg jest wierny, On nigdy się nie odwraca. I zwróćmy uwagę na postawę Maryi. Ona jest uważna.
Była na weselu, nikt na to nie zwrócił uwagi, że coś na tym weselu nie jest tak, jak powinno być. Pewnie wyczuła to z mimiki twarzy, może z nerwowego zachowania się służących. Od razu zobaczyła, że wina nie mają. I wydaje się, że to jest jedna z fundamentalnych postaw ludzkich, jeżeli chcemy wytrwać w wierności. Uważność na drugiego człowieka. Ale podstawową sprawą jest uważność skierowana na Pana Boga. Jeżeli ja będę uważny w stosunku do Niego, w stosunku do Jego natchnień, to także będę uważny w stosunku do tego, co mi mówi Jego obraz i podobieństwo, czyli drugi człowiek. I Maryja, zwróćmy uwagę na formę pytania, czy raczej prośby skierowanej do Jezusa. To było zdanie oznajmujące. Powiedziała, że wina nie mają. Nie narzucała żadnych rozwiązań. Czekała, aż On, który przenika i zna ludzkie serca, podejmie decyzję. I to jest następna sprawa. My bardzo często, jeżeli ktoś nas obdarzy darem przyjaźni albo darem miłości, usiłujemy ten dar przemienić w posiadanie. I to jest śmierć miłości, śmierć przyjaźni, a także śmierć wiary. Muszę cały czas utrzymywać, powinienem tą świadomość, że wszystko, co mam, łącznie z tymi darami, którymi obdarowali mnie rodzice, inni ludzie, wszyscy moi wychowawcy, to jest właśnie dar. Nie mogę położyć na tym ręki i powiedzieć moje, bo wtedy zacznie się proces degradacji. I moi rodzice to wiedzieli. Zostawiali mi swobodę, niczego mi nie narzucali. Owszem, no, trzeba było skorygować czasem dzikie wybryki młodego człowieka, to jest zupełnie zrozumiałe. Natomiast, jak mówię, atmosfera przesiąknięta Ewangelią, uważnością skierowaną najpierw na Pana Boga, a później na drugiego człowieka. Ja to chłonąłem jako dziecko wszystkimi komórkami swojego ciała i za to jestem im wdzięczny. I za to błogosławię Panu, że dał długie życie moim rodzicom, że mogli doczekać tego pięknego jubileuszu 50 lat małżeństwa i żywię nadzieję, że również dalsze jubileusze będziemy tu razem obchodzili. Dziękuję tacie, mamie, no i mojej nieocenionej siostrze, która właśnie czytała pierwsze czytanie. Amen. Teraz nastąpi odnowienie ślubowania.
Czcigodni małżonkowie, przed 50 laty zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą w Chrystusie na całe życie. Wtedy ślubowaliście sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz trwanie we wspólnocie małżeńskiej aż do śmierci. Na znak, że coraz doskonalej chcecie wypełniać swoje święte zobowiązania, podajcie sobie prawe dłonie i odpowiedzcie na pytania, które wam zadam w imieniu Kościoła. Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie? Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej?
Chcemy.
Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i w chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia?
Chcemy.
Bóg Wszechmogący, od którego pochodzą nasze dobre pragnienia, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaską, abyście wiernie wypełniali święte ślubowania, dzisiaj ponowione, i zasłużyli na życie wieczne. Amen.